Cześć, witam na moim kanale. Dzisiaj mamy, nie wiem, takie coś, nie wiem, czy to pompa, czy nie pompa, taki silnik do rozwalenia. Waży cztery sto dwadzieścia pięć, sześć. Kupiłem go za trzy przecinek dwadzieścia. Zapłaciłem za niego trzynaście dwadzieścia. Zobaczymy, ile będzie miał w środku tego dobrego. Także zapraszam do oglądania. Także lecimy. <laughs> Tak, kurde, proszę Państwa. Farbowana ruda.
Witam, waga już przygotowana, także bierzemy się za ważenie. Stali tutaj było ja dwa kilo sześćset osiemdziesiąt trzy gramy po dziewięćdziesiąt groszy, dwa złote czterdzieści dwa. Tak, aluminium było odlewu dziewięćset sześćdziesiąt osiem, dziewięćset sześćdziesiąt osiem po sześć przecinek czterdzieści to jest sześć dwadzieścia. Zapisujemy. Tak. Nierdzewki sto czternaście gram po cztery przecinek pięćdziesiąt, pięćdziesiąt groszy. Także dziewięć złotych. A, przepraszam jeszcze. I jeszcze będzie na dodatek chińska miedź. To będzie dwieście czternaście gramów po, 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 po pięć przecinek siedemdziesiąt, to jest złoty dwadzieścia dwa. Razem dziesięć złotych. Czyli jesteśmy w plecy. Dziękuję bardzo za oglądanie.